Tu Stowarzyszenie Pracownia Etnograficzna i nasz podcast Wielogłosy. Opowiadamy o kulturach i religiach Mazowsza. Odcinek jedenasty. Stanisławowo. Jedyna wiejska parafia prawosławna na Mazowszu.
Jeżeli chodzi o Stanisławowo, znaczy Kolonię Aleksandryjską pierwotnie, to były to grunty rządowe. I na tych gruntach rządowych osadzono przybyszów. To jest taka mieszanka. Pochodzenie tych kolonistów tutaj jest związane z takim szczepem, narodem Setu. Jest związany z, bardziej z Estonią niż z taką wielką Rosją. Więc oni tutaj byli osadzeni, no i funkcjonowali. Mieli stworzyć taki pierścień żywiołu rosyjskiego, zabezpieczający tą część militarną, czyli twierdzę. Na przestrzeni lat to się nie udało, oni się bardziej polonizowali. Te stosunki między Polakami a Rosjanami układały się stosunkowo nieźle. Oni tutaj byli zesłani, dostali ziemię, oni się na uprawie ziemi w ogóle nie znali. Tam skąd pochodzili, zajmowali się rybołówstwem. Tutaj się uczyli tego, im wychodziło kiepsko. Ta kultura rolna w ich wykonaniu była bardzo słaba.
Jadąc drogą krajową numer sześćdziesiąt dwa z Nowego Dworu Mazowieckiego do Pomiechówka, po prawej stronie dostrzec można pięć złotych kopuł odsuniętego nieco od drogi budynku. To cerkiew świętej Aleksandry i jednocześnie jedyna wiejska parafia prawosławna na Mazowszu i w całej centralnej Polsce. Jej historia sięga pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Po stłumieniu powstania listopadowego car Mikołaj Pierwszy zdecydował się osiedlić prawosławnych osadników w pobliżu twierdzy Modlin. Celem była rusyfikacja okolicznej ludności. Czas pokazał jednak, że to rosyjscy osiedleńcy dość szybko się spolonizowali. Więcej o prawosławnym osadnictwie, losach cerkwi i wielokulturowości Stanisławowa opowiedzą Andrzej Lenart i Danuta Bolek, członkowie Stowarzyszenia Twórcza Dolina z Pomiechówka.
Początek dziewiętnastego wieku. Tutaj w, w Modlinie, no to funkcjonowała twierdza, prawda? Po, początki to wiązamy, wiążemy z Napoleonem. Następnie, no, po tych wszystkich perturbacjach, kiedy Rosjanie tutaj zapanowali na tym terenie, budowa twierdzy poszła takim szerokim frontem i po powstaniu listopadowym, mniej więcej to jest tysiąc osiemset trzydziesty szósty rok, myśl Iwan Paskiewicz, Chciał otoczyć twierdzę takim kordonem wsi rosyjskich. Taki projekt był, ten projekt później zaakceptował car i tam trzydziesty siódmy, tysiąc osiemset trzydzieści siedem trzydzieści osiem trwały przygotowania logistyczne, no bo to trzeba było, no miało powstać kilka wsi. To osadnictwo miało być wokół twierdzy z dwóch stron Wisły, od Zakroczymia do Pomiechowa mniej więcej. Były założenia, ile tych wiosek miało powstać, mniej więcej ilu trzeba było ściągnąć, y, osadników. I z naszej strony były zaplanowane trzy takie lokalizacje, to znaczy Kolonia Aleksandryjska, obecne Stanisławowo, Kosewko i Szczypiorno. Oni wszyscy pochodzili z guberni pskowskiej. dwadzieścia pięć ro-, rodzin w Stanisławowie, siedemnaście bodajże w Kosewku i dwadzieścia rodzin w Szczypiornie. Oni wszyscy dostali działki, mniej więcej dziesięciomorgowe i większe. Dostali domy wyposażone, byli zwolnieni ze służby wojskowej, z podatków na pewien o-, o-, okres. To byli chłopi tacy prawdopodobnie. Był to nakaz carski. Przeprowadzamy się tutaj, prawda? W pierwszej fazie tego osadnictwa to było tam około siedemdziesięciu paru rodzin, bo jeszcze na terenie gminy Zakroczym też to osadnictwo było.
Pierwsze lata osadnictwa były dla kolonistów bardzo trudne. Nie znali języka, miejscowych zwyczajów, przyzwyczajeni byli do innych warunków klimatycznych. Nie potrafili gospodarować na polskich ziemiach. Wcześniej zajmowali się głównie rybołówstwem, a po przyjeździe do Polski musieli nauczyć się pracy na roli. Podpatrywali u polskich chłopów, w jaki sposób gospodarować. Poznali język polski i tutejsze tradycje. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku liczba kolonistów rosyjskich w okolicy zaczęła się zmniejszać. Niektórzy po uwłaszczeniu sprzedawali ziemię i wracali do Rosji. Inni po prostu wtapiali się w miejscową ludność poprzez małżeństwa. Jedyną różnicą pozostawała religia.
Mniej więcej trwało to do tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, czyli do uwłaszczenia, kiedy oni stali się właścicielami też ziemi, bo do tej pory to, to byli jakby nie na swoim, nie byli właścicielami tej ziemi. I wcześniej już zaczęły się od początku lat sześćdziesiątych takie Polacy zaczęli dzierżawić od nich, od Rosjan pojedyncze gospodarstwa. Polacy, Żydzi, Niemcy. W siedemdziesiątym piątym roku nawet ukazał się ukaz carski zabraniający sprzedaży nieprawosławnej. Z tego względu się obawiano, że ta ziemia właśnie przejdzie w inne ręce i ten cel kolonizacji, który był założony, on nie będzie osiągnięty.
Przed powstaniem listopadowym nie było w Królestwie Polskim znaczących miejsc, w których osiedlała się cywilna ludność rosyjska. Niewiele było także cerkwi. Jednak po klęsce powstania listopadowego prawa wyznania panującego przyznano rosyjskiemu kościołowi prawosławnemu.
Wokół budujących się twierdz postanowiono budować pierścień kolonii, które będą zasiedlane przez prawosławnych osadników sprowadzanych z Rosji.
Jakby rzutów osadniczych było kilka, tylko najbardziej znaczący był ten pierwszy. Nawet liczby osadników, czy lat, kiedy tutaj zostali sprowadzeni, precyzyjnych takich informacji nie ma. One są w miarę dokładne. <clears throat> Czy znajdujemy notatkę prasową, że tam komisarz do spraw osadnictwa w roku tysiąc osiemset czterdziestym zakupuje żyto dla osadników, prawda? Czy ogłasza przetarg na zakup żyta, tak? Czyli jest jakaś informacja o tym, że to osadnictwo już było, albo nie wiem, albo już za chwilę będzie. No ale są tam na, na przykład informacje na temat, ile dostali koni, krów.
Co łączyło osadników sprowadzonych z Rosji?
Jedyna rzecz, która ich trzyma, to była religia. Cerkiew była w twierdzy, no ale wiadomo, w tamtych czasach nikt kilkanaście kilometrów nie będzie chodził do twierdzy na nabożeństwa. Więc postanowiono pobudować cerkiew tutaj.
Tutaj, czyli w Stanisławowie, zwanym wówczas Kolonią Aleksandryjską, cerkiew pełniła rolę integrującą i spajającą społeczność prawosławną przez wiele kolejnych dekad.
Decyzja zapadła tam w latach czterdziestym drugim, czterdziestym trzecim, w czterdziestym czwartym zaczęto budować, w czterdziestym szóstym oddano cerkiew do użytku, był pop. No i, i tutaj rola cerkwi była bardzo wielka, bo oni spajali tutaj całą tą ludność. To wszystko już by się ten cały temat kolonizacyjny dużo wcześniej prawdopodobnie rozsypał, gdyby nie działania cerkwi.
Do nowo wybudowanej cerkwi przeniesiono elementy wyposażenia z nieistniejącego dziś soboru świętego Jerzego, który znajdował się na terenie twierdzy Modlin. W nowej stanisławowskiej cerkwi umieszczono na przykład pochodzący stamtąd ikonostas. W ikonostasie znajdują się, patrząc od lewej strony, wizerunek świętego Mikołaja, Archanioła Gabriela, Matki Bożej, Chrystusa, Archanioła Michała oraz świętego Jerzego Zwycięzcy, patrona Modlińskiego Soboru. Najdalej na lewo znajduje się dodana najpóźniej ikona świętej Aleksandry, patronki świątyni. Dzieje świątyni na przestrzeni lat były burzliwe. Nie ominęły jej zniszczenia związane z dwiema wojnami światowymi, celowymi zaniedbaniami po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, czy wręcz wprost wyrażanymi propozycjami jej zburzenia, jako pamiątki carskiej niewoli i przymusowej rusyfikacji.
Tutaj same dzieje tej cerkwi, tego budynku też są w sumie ciekawe, bo tam ona była, wiadomo, działania wojenne, była burzona i tak dalej. Na początku miała cztery wieżyczki, a teraz ma tylko taką jedną główną. A to, że ta, ta cerkiew przetrwała, no bo właśnie nastawienie tutaj mieszkańców nie było jakieś super e, przychylne do tego, żeby tą cerkiew odbudowywać, natomiast no, dzięki generałowi Składkowskiemu. Generalnie szkołę naszą i, i dużo domów tutaj budowano z cegły z odzysku.
Mhm.
Między innymi właśnie z twierdzy Modlin, ale też częściowo ze zniszczonej cerkwi.
Mhm.
I, i to, że właśnie generał uparł się, że, że cerkiew musi przetrwać, żeby odbudować ją jako mniejszą, to dzięki temu ta cerkiew jest teraz.
Generał Wojska Polskiego, premier drugiej Rzeczypospolitej Polskiej, Felicjan Sławoj Składkowski, przez mieszkańców Pomiechówka i okolic nazywany jest lokalnym dobroczyńcą. Wraz z żoną upodobali sobie Pomiechówek jako miejsce letniego wypoczynku. Wspólnie organizowali kolonie letnie dla tamtejszych dzieci, zaangażowali się w budowę szkoły. Składkowskiemu przypisuje się też odbudowę cerkwi świętej Aleksandry po zniszczeniach pierwszej wojny światowej. W czasie niemieckiej ofensywy w tysiąc dziewięćset piętnastym roku część prawosławnych osadników, w tym proboszcz, ewakuowała się w głąb Rosji. Już po wojnie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, ze względu na zmniejszoną liczbę wiernych, stanisławowska parafia została włączona do warszawskiej parafii katedralnej świętej Marii Magdaleny w Warszawie. Pozostali na miejscu parafianie nie ustawali jednak w wysiłkach i w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, po jedenastu latach starań, zabiegach metropolity Dionizego i pozytywnych opiniach władz samorządowych oraz wojskowych, Ministerstwo Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego wyraziło zgodę na przydzielenie do Stanisławowa nowego proboszcza i ponowne utworzenie samodzielnej parafii. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zniszczony budynek cerkwi został rozebrany. Część materiałów z rozbiórki wykorzystano do budowy pomiechowskiej szkoły, a części użyto przy budowie nowej, mniejszej świątyni, otworzonej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku.
Znaczy ona była bardzo długo zniszczona, zaczęto roz-, ją odbudowywać tuż przed wojną, ale ona przez długi czas, bo tutaj była, była cerkiew, jeszcze na cmentarzu była kaplica cerkiewna, która też była zniszczona w czasie pierwszej wojny światowej. I tam nawet była, jak gdzieś jest korespondencja, że mieszkańcy piszą do komendanta twierdzy, bo to jakby teren wojskowy. Zresztą w tych latach większość budynków, które powstawały, mówimy w latach trzydziestych dwudziestego wieku, musiały mieć zgodę oprócz władz cywilnych, władz jeszcze wojskowych. Podwójne zezwolenia były na budowę ze względu na to, że to teren ostrzału, forty, twierdza i, dla, i dlatego mieszkańcy pisali właśnie, głównie mieszkańcy prawosławni pisali do dowódcy prośbę o to, żeby zabezpieczyć, bo było to rozkradane. W tym czasie też ulegał dewastacji sam cmentarz.
Świątynia przetrwała też drugą wojnę światową. Niedługo po wojnie została zamknięta na skutek spadku liczby wiernych i pogarszającego się stanu technicznego budynku. Gruntowny remont cerkwi zakończył się dopiero w dwa tysiące szesnastym roku, nadając świątyni obecny wygląd. Z dawnych czasów zachował się także cmentarz prawosławny, administracyjnie należący dziś do Nowego Modlina. Cmentarz dzieli się na dwie części. Wojskową, zwaną też cmentarzem fortecznym, gdzie chowani byli żołnierze związani z twierdzą Modlin i ich rodziny, oraz cywilną, przeznaczoną dla mieszkańców okolicznych wsi. Cmentarz forteczny jest obecnie w znacznej mierze zdewastowany, zarośnięty drzewami i krzewami. Po drugiej wojnie światowej wiele nagrobków okradziono lub sprofanowano. Obecnie Fundacja Akcja Kultura prowadzi tam prace mające na celu ocalenie pozostałości zabytkowych nagrobków.
Ta funkcjonująca jest odgrodzona od, od reszty i nie tak zarośnięta i zaniedbana jak ten, na którym są prace, to jest tak zwany forteczny cmentarz. On był przeznaczony dla twierdzy Modlin.
Znaczy to jest główny ten cmentarz, to forteczny, był związany z twierdzą, no ale to też oprócz pracowników, znaczy oprócz wojska różnego stopnia, prawda, bo byli i ważni, i mniej ważni, jak to wszędzie, i osoby cywilne. To świadectwo tam było, a teraz
Cerkiew i cywilna część cmentarza przetrwały trudne wojenne i powojenne czasy. Mimo antagonizującej polityki władz, powoli zanikały też różnice dzielące społeczność polską i rosyjską.
większość z nich była spolszczona, ich różniła tylko i wyłącznie religia. To skomplikowane były bardzo relacje te narodowościowe, ale generalnie za przyczyną władz. Oddolnych jakichś takich niesnasek w żadnych przekazach historycznych się nie znajdują. One na pewno były, ale to mogły wynikać, nie wiem, z walki o majątek, o miedzę, o coś takiego, prawda? Ale takich świadomych politycznych jakby niesnasek to nie słychać było.
Efektem asymilacji jest również to, że oprócz wspomnianych cerkwi i cmentarza, coraz mniej jest w przestrzeni Stanisławowa i okolicznych miejscowości śladów świadczących o obecności prawosławnych osadników.
Z tego co wiem, to jeden z takich właśnie fajniejszych domów został niedawno zburzony.
I to chyba ostatni już, nie ma już więcej.
Jakby
Ciężko powiedzieć ze względu na to, że to wszystko no, przez lata płonęło bardzo dużo.
Pojedziemy to...
I one były charakterystyczne, bo wszystkie były budowane i stawiane szczytem do drogi. Przeważnie było w formie bliźniaków, że po jednej stronie mieszkała jedna rodzina, po drugiej. I dalej były budynki gospodarcze, też przynależne do jednej posesji i do drugiej. I to był taki charakterystyczny układ, jeżeli chodzi o prawosławne osadnictwo.
Nie tylko materialnych pozostałości po rosyjskich kolonistach jest coraz mniej. W tysiąc dziewięćset siódmym roku stanisławowska parafia skupiała rekordową liczbę wiernych, bo aż tysiąc trzysta pięćdziesiąt osób. Obecnie w Stanisławowie i okolicach mieszka już niewiele osób wyznania prawosławnego. Co się stało z potomkami pierwszych prawosławnych osadników na Mazowszu?
Cerkiew przetrwała, tej ludności praktycznie tutaj nie ma.
Oni, część z nich wyjechała, taki wielki spadek liczby gospodarzy tych rosyjskich z tego pierwszego osadnictwa, to jest mniej więcej lata tysiąc osiemset siedemdziesiąt. Część już tych Rosjan wyjechała. Następnym okresem, który wpłynął na znaczny ubytek, to tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć.
Mhm.
I jest niejasna sprawa tutaj zachowania ludności rosyjskiej w czasie drugiej wojny światowej. Faktem już, że oni mieli tutaj pewne przywileje od władz niemieckich, dostawali te większe przydziały żywności. No w tamtym czasie była to rzecz, która mogła ich tam troszeczkę no, różnić z miejscową ludnością, prawda? I generalnie wielu z nich po czterdziestym piątym roku też do końca tego nie wiadomo, czy to był przymus władz, czy dobrowolne wyjazdy. Prawdopodobnie, że ci coś tam mieli na sumieniu, więc oni pojechali dobrowolnie, a część była zmuszona. W tej chwili osób prawosławnych takich jest tutaj bardzo niewiele, ale z tego okresu załóżmy no, z pierwszej połowy dwudziestego wieku, no to było bardzo wiele małżeństw mieszanych polsko-rosyjskich, gdzie potomków troszeczkę zostało, a też trzeba powiedzieć, że bardzo wiele było małżeństw rosyjsko-niemieckich. Zresztą w aktach parafii prawosławnej można zobaczyć, że są polskie nazwiska, rosyjskie nazwiska, no ale jest ślub prawosławny. Też nie wiadomo, czy na przykład te małżeństwa nie były powodowane tym ukazem carskim tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku o tym, że tylko prawosławni mogą mieć ziemię. I przyjmowali prawosławie, no ziemia była ziemią i zawsze miała w cenie.
Mimo trudnej historii, zmniejszającej się wraz z upływem czasu liczby wiernych, parafia prawosławna świętej Aleksandry w Stanisławowie prężnie funkcjonuje. W cerkwi codziennie odbywają się nabożeństwa, na które zjeżdżają się wierni nie tylko z najbliższej okolicy, ale także z Legionowa, Czerwińska czy Wyszogrodu. Parafianie dbają też o miejscowy cmentarz. Nieliczni już prawosławni mieszkańcy lub ci pochodzący z mieszanych rodzin są ostatnimi świadkami wielokulturowej i wieloreligijnej przeszłości tej niewielkiej mazowieckiej wsi.
Natomiast tutaj cały czas istnieje y, możliwość nauki religii, bez względu na to, że jest to parafia. Ja chodziłam do szkoły podstawowej w latach y, osiemdziesiątych dwudziestego wieku. To miałam w klasie koleżankę prawosławną i to były czasy, kiedy religia odbywała się jeszcze przy parafii. No to my chodziliśmy do kościoła, tak? A ona miała religię u siebie w parafii prawosławnej.
Mhm.
Mojej znajomej mama, ona chyba ma przodków prawosławnych i zawsze właśnie ta jej córka mówiła, że mama ma podwójne święto, bo opiekuje się grobami na cmentarzu prawosławnym, no i ma też obecnie na, na cmentarzu katolickim, tak? Przy parafii katolickiej, także takie historie też są.
Takich potomków mieszanych małżeństw jest bardzo dużo tutaj. My nawet nie wiemy, to wychodzi nieraz w rozmowach, bo w tej chwili polsko brzmiące nazwisko to nie znaczy, że jej, że jej tam dziadkowie czy rodzice nie byli z rodzin prawosławnych. Podejrzewam, że osób z pochodzenia jest bardzo wiele, praktykujących prawosławie niewiele, bo te małżeństwa kiedyś no, były bardzo wielodzietne, prawda, więc tam potomkowie przetrwali.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o wielokulturowym Mazowszu, zajrzyj na stronę mazowsze kropka etnograficzna kropka p l. Podcast zrealizowało Stowarzyszenie Pracownia Etnograficzna. Partnerzy i patroni: Federacja Mazowia, Fundacja Picture Doc, Towarzystwo Krajoznawcze Krajobraz, Mikrowyprawy z Warszawy, Radio R D C. Zadanie publiczne pod nazwą Wielokulturowe Mazowsze, dofinansowane z środków budżetu województwa mazowieckiego. Dofinansowano ze środków Muzeum Historii Polski w Warszawie w ramach programu Patriotyzm Jutra. Utwór dostępny na licencji Creative Commons. Uznanie autorstwa na tych samych warunkach.